Jeden z widzów pytał w komentarzach, czym jest zasilany ten wzmacniacz na LDMOSie 1K80H, MRFX 1K80H. A więc jest to taki zasilacz. Taki zasilacz, spód płyta aluminiowa, boki to są jakaś taka płyta plastikowa z wydruku, z drukarki. No, tak to mniej więcej wygląda. Sztywne to absolutnie nie jest. No i tak ten zasilacz wygląda. Tutaj jest jakiś nawinięty pierścionek, to wszystko takie luźne. Kabelek ciekawy od lampki nocnej, taki, ja wiem, 0,75 może. Tak, 0,75 mm kwadrat. I przez ten kabelek 0,75 mm kwadrat jest pobierana moc z sieci 230 V. No tak, przy 600 watach to próbowałem, było 1460 watów. Jeśli by tak pełną moc chcieć wykorzystać tego wzmacniacza, no to pewnie by pełna moc 3000 watów była pobierana z tego zasilacza. Zasilacz jest 2000 watów, więc przy 600 watach mocy wyjściowej, no to w zasadzie są jego ostatnie jęki. No ale mówię, no przekroje przewodów, montaż, no niestety, ale ten przekrój przewodów 0,75 no do 2000 watów nijak nie przystoi, także ja bym nie chciał być w skórze tego konstruktora, który to robił, jeśli komuś się chałupa spali. Także trochę tutaj jest przesadzone. Oczywiście bolec środkowy, ten tutaj zerujący, niewykorzystany. No nie, no co tu ma przebijać? Pewnie. A tu w zasilaczu jest na trzeci przewód do środkowego właśnie bolca. Dobra. <clears throat> Wszystko to takie luźne, rozlatane. Chodzi.
To wypada. No, także no taki krótki filmiczek. No i bo jeden z widzów chciał dowiedzieć się, czym to jest zasilany ten wzmacniacz na LDMOSie, więc takim oto zasilaczem, tak skonstruowanym. Proszę bardzo, model, wszystko wyraźnie jest. Tyle.